Widać, że różnica jest największa w starcie. O kurde. A, to było nawet straszne. Kierunki mi nie działają, zauważyłem nawet teraz. <laughs> No. Znaczy nie wiem, czy kierunki są, ale na pewno nie miga mi tu, nie? Nie wiem, czy to odłączyć dziadostwo całkiem. Wiesz co, ja to przeciągałem jeszcze, tam pod bakiem idzie, no. No na bank to, no bo co innego.
No nic innego nie robiłeś raczej.
Masz zatankowane? To teraz tego nie wyjmiemy. By trzeba było imbus. Nawet nie będę wiedział teraz, ile mam przejechane, bo w ogóle zegar się wyłączył teraz, nie?
A!
Może wykręcimy to.
Możemy spróbować. Ostrzegam, tam jest taki burdel, bo tam jest, zostało przeniesione.
Panie, mnie tylko imbus interesuje. <laughs> Może być burdel. Podłączyłem sobie w końcu tą ładowarkę z tego uchwytu. I jak widzicie, nie działają mi zegary. <laughs> Nie było masy. Nie wiem. Chyba na chwilę obecną to odłączę, żeby w ogóle można było pojeździć. Potem się będę zastanawiał. Dobrze, że mamy podręczny sprzęt z podręcznego garażu.
Ja jak jeździłem jeszcze tą moją 50, to ja brałem cały zestaw kluczy do plecaka, zawsze jak jechałem gdzieś dalej.
No ten motocykl zazwyczaj wymagał 0 kluczy. <laughs> Ten rok jest pechowy. O, o.
O.
Dobra, jesteśmy blisko, widzę czerwony kabel.
To jest na razie tylko zaklejone i to będzie szpachlowane i malowane.
O, tutaj też. Chcę robota profesjonalisty.
I zauważyłem, że olej do zawieszeń nie jest zbyt kompatybilny z lakierem.
Aha. Co, takie plamy zostawił?
Wyżarł lakier.
Aha, nie no, fajnie, nie?
Bo zgadnij, ile może kosztować ten boczek, o, tyle.
Co to? Nie, no coś, nie, pewnie ze 400.
No 400 używany połamany.
Aha.
I w dobrym stanie około 600.
<laughs> A co ci uciekło?
Bo ja szedłem, spanikowałem, puściłem szybko gaz, znaczy puściłem szybko gaz, tam był piasek, wylądowałem i mi się teraz krzywiaj.
Przednie koło? Nie, pierdziele, rozleciały motocykl, tak wygląda Kawasaki teraz. Co ty gadasz, jest kozacko. Można tutaj niezłą imprę urządzić. Patrz, jest ketchup, jeszcze tylko kiełbaski trzeba. O, kijki na kiełbaski są. Ach, nóweczka, oponki. Ja pierwszy raz w życiu mam nowe motony do opocykla. <laughs> O to mnie zawsze ludzie pytają, że o, co to za gleba była, jakiś szlif, nie? A to jest od butów, jak ja wchodzę, nie? Znaczy chyba od butów, bo to się pojawia raz na jakiś czas.
Pewnie tak, albo...
I to jak przetrzesz, to to schodzi normalnie, nie? To czarne.
Leciutko się tutaj jeszcze pociła właśnie na tej ostatniej jeździe. Uszczelka jest wymieniona, świece wymienione. A to tak ma być?
Nie, bo koledzy odpalałem z kabli i tam jest skręcona śruba, nie zdążyłem przykręcić.
Aha, no to dokręcimy ją, nie? Bo spadniesz z siedzenia i gdzie ja cię będę szukał potem na drodze? Jego bardzo ciężko się wsadza, wiesz?
Dobra, to jest wszystko ok, bo to jest regulator napięcia.
Taki ciepły dzień, zarąbisty, a my ze śrubokrętem w ręce. No dobra, no wydaje się git.
Na zero, kierunki działają.
Jeszcze tam mam ten trójkąt, gaśnicę.
Linkę holowniczą.
Tak, linka przede wszystkim. I majtki na zmianę.
No na tym to potrzeba już.
Patrz, już po stanie idealnym. Nalepka się zdarła.
No i panie, igła już nie będzie.
Te podkładki gumowe poleciały. Czekaj, czekaj, gdzie one poleciały?
No jest to.
O, zdechłą muchę znalazłem.
Za dużo masz tu zakamarków w tym motocyklu. Nie jest skomplikowane było kupić.
Rower kupię następnym razem.
Jest!
Nic tak dobrze nie robi jak porządne wytrzepanko. To było szukane. Włączyłem sobie na próbę Instagrama relację na żywo. Możecie popatrzeć sobie na moją bardzo ciekawą jazdę, widząc tylko mój kask. Tak, na pewno to jest bardzo interesujące. Co, z pracy wróciłeś dopiero?
Db-killery, no i wczoraj się fajnie jeździło, ale i dramat po mieście.
Nie słyszą cię, tak? <laughs> Zajeżdżają drogę. Standard, nie? Ale jak powiesz to jakimś ludziom, wiesz, którzy nie jeżdżą, to motocyklista wariat.
Fajnie, bo jeździliśmy wczoraj trochę i przynajmniej łeb nie bolał, ale po mieście no nie da rady się tego.
<laughs> Jedziesz z nami gdzieś?
Nie, ja na chatę jadę przed dopiero.
No elegancko. No, trzymaj się, na razie. Karetka. O kurde, rowerzystę walnęli chyba.
I na to lotnisko przejedziemy.
To dawaj. Jedziemy na takie lotnisko, które było tam w jednym z odcinków kiedyś. Nie wiemy nawet, czy tam będzie dało radę wejść, ale pojedziemy. Może będzie się dało polatać po płycie lotniska. Ło, co to było?
Microphone check, make it a microphone check. Give it a microphone, I make it a microphone dead.
Padłem w dziurę i czuję, że mi się coś wyrwało. A tu interkom wisi. Dobrze, że był kabel, to jeszcze na kablu wytrzymało. Ale dzisiaj pechowy dzień.
No, mocowanie łamało czy coś takiego?
No, całe umocowanie się łamało. Nie no, akurat musieliśmy się koło tego psa zatrzymać wściekłego. A tak chwaliłem ten interkom ostatnio. Ten vlog to po prostu jest kwintesencja przypadku. Tutaj nic dzisiaj nie jest tak, jak być powinno. No trudno, czasem bywa i tak. Właściwie to jest druga jazda tego sezonu, <laughs> jeśli to można dzisiaj jazdą nazwać. Drugie wyjście tego sezonu. Także jesteśmy z odcinkami już na bieżąco. Mam nowe oponki, więc staram się jeździć bardzo ostrożnie, zanim się je dotrze przez jakieś 150 km. Michelin, jak to się tam mówi. Pilot Road 2, czyli takie jak miałem wcześniej. Dobrze się trzymają, są chwalone, mają wysokie oceny. Co jeszcze? Są to opony w zasadzie turystyczne, więc mają bieżnik na środku jest bardziej twardy, na bokach jest miękki. No i tyle, no dobre oponki. Nie mam do nich żadnych zastrzeżeń. Widzieliście to miejsce na odcinku tym z Master Trucków. Normalnie takim wjechać do Tesco, to zakupy robisz w 20 sekund. Tu drift, tam drift. Dla młodszych widzów, którzy nie wiedzą, to to jest taki sprzęcior do symulacji jazdy na śliskiej nawierzchni, czytaj na przykład lodzie. Do nauki z wychodzenia z poślizgu i takie tam. Nawet nie wiedziałem, że takie coś tu jest. A ktoś chyba przyszedł sobie poćwiczyć autem.
Nie wiem, kto to jest, bo się tak dziwnie na nas patrzyli.
Przyjechał, to jakiś ten, jakaś parka sobie przyjechała, wiesz, on ją najpierw pouczy jeździć, A jak skończą, to ona go nauczy grzyby zbierać tu w tym lesie. Wiesz, co chodzi. Co to się stanęło? Poszedł na koło jak dzik. Dwa słowa do kamery.
Pozdrawiam mamę i tatę, ale przede wszystkim rodziców.
Bardzo dobrze, <laughs> dziękujemy. Myślę, że rodzice są dumni z takiego potomka.
Drugie 125, Ewka przyjechała właśnie.
Tak? No elegancko. Widz przyjechał, widzę to w jego oczach. Siemanerko. Gdzie mieszkasz, że tutaj przyjechałeś?
Wiesz, to jest Salomon?
Zarąbista maszynka. Jakbym był z 80 lat młodszy, to bym właśnie taką kupił. No, powiem ci, tak kolorystycznie to bracia. <laughs> Można powiedzieć. Co, długo, długo oglądasz kanał?
Od samego początku w sumie.
O, jedź! Jedź! Kto to do nas zawitał? Cześć, Kituś! Ale waga tej Erki to... Boże, Erki, no... YZF. Ten powiedział, że bardzo zbliżona do tamtego. Czy jest chyba troszkę... Nie, jest troszkę cięższa. Ale to są różnice bardzo minimalne. Ale już jest ten bak taki szeroki. Fajny. Ścigamy się czy coś? <laughs>
Z tobą mogę, zobaczymy.
Dawajcie, co? Chodźcie, robimy tutaj wyścig. Zaanonsujmy chłopaków. Marcin, po drugiej stronie Kacper na CBR 125. Kontra, jak już mówiłem, Marcin. <laughs> No YZF 125, pojedynek tytanów, 15 koni kontra 12, tak czy 13? <laughs> Fajnie. Na kogo obstawiamy? No, powiem wam, że przy tak zbliżonej mocy to ja uważam, że umiejętności mają też duże znaczenie, no. To co, odliczamy? Ja machnę i dojeżdżacie do... <laughs> Nie słuchają mnie. Dobra. Poszli! CBR, jak tam ciśnie, CBR wygrało!
O mały, mały, mały... Mały co? O mały włos. Lecą! Runda druga. Oczywiście ja macham, żeby nie było. I znowu CBR. Nie ma lekko ten motor. Czerwone pole to tam dzisiaj jest po prostu oblegane przez wskazówkę. No i znowu CBR. Tu się chyba nic dzisiaj nie zmieni. Widać, że różnica jest największa w starcie. Po prostu Honda ma lepszy start, ale później już praktycznie idą łeb w łeb, jeden za drugim. To jeszcze raz nie znudziło wam się? No kawa nie ma się z kim ścigać. O, ale piękny zapach gumy! Ej! Nie umiałem rozkminić, czemu ty żeś to pobocze zahaczył, nie?
No bo mi on wyleciał, na środku
Kot wyskoczył, nie?
Kot, tak?
się zatrzymał, ja chciałem go ominąć z prawej i on zaczął wracać.
Pozdro! Do następnego!